Wiecie co? dziewiętnasta trzydzieści dziewięć jest. Myślałem, że będzie beznadziejna godzina. Ale mimo to, zanim się wrócę do parkingu, to może minąć naprawdę duży czas. Duży przedział czasu. Ja się będę zaraz, moi drodzy, zawijał. Ale powiem wam, jestem zadowolony, bo bardzo dobry czas jest. O, fajnie, ścieżka tu jest. Kurczę, mógłbym tędy pójść. Na szczęście GoPro automatycznie reguluje jasność, bo tak je ustawiłem, moi drodzy. Nie będę tam szedł, bo mam mało czasu, a nie wiem, co tam jest. Wrócę się tędy, moi drodzy. Czas mnie przynagla. No bo kawał drogi przeszedłem, a nie wiadomo, ile czasu mi zajmie, aby iść tędy w kierunku parkingu. O, Holender. Tak naprawdę to powinienem był tu rowerem przyjechać, ale rowerem to by się nie dało powoli nagrać. Mogę kilka wideo dla was nagrać e, w niższej rozdzielczości, ale większa ilość klatek na sekundę. Aczkolwiek nie wiem, czy jest, czy ma to sens, bo tysiąc dziewięćset dwadzieścia na tysiąc osiemdziesiąt to już teraz jest to taka trochę lipna rozdzielczość. A ja nagrywam las, gdzie jest dużo szczegółów. A wtedy się go fajniej ogląda. cztery K, moi drodzy, mógłbym dla was spróbować nagrać parę takich wideo w rozdzielczości cztery K. Zaraz przełączę, moi drodzy, na cztery K i na I S O czterysta. No to na razie się z wami żegnam.